Imię, nazwisko?
Maciek Dobrowolski.
Pseudonim?
Kiedyś na Legii miałem flagowy od tego, że machaliśmy flagami na krytej, a teraz nie mam.
Wiek?
Według metryki czterdzieści jeden, ale ja uważam, że jestem forever young.
Miasto, dzielnica?
Warszawski Ursynów.
Co robisz w życiu?
Bardzo często mnie można spotkać na Legii.
Jakie mecze Legii widziałeś w tym sezonie?
Poza Gibraltarem wszystkie.
Twój pierwszy mecz na Legii?
W osiemdziesiątym dziewiątym Legia grała z Górnikiem Zabrze, wygrała wtedy trzy dwa. Wiem, że jedną z bramek strzelił Darek Dziekanowski.
Pierwszy wyjazd?
W dziewięćdziesiątym siódmym do Łodzi na finał Pucharu Polski z G K S-em Katowice dwa zero dla Legii.
Najlepszy mecz Legii, jaki widziałeś?
Ciężko powiedzieć, bo właściwie to wszyscy mówią, że Panathinaikos, a tak naprawdę no to Legia zagrała dużo dobrych spotkań, ale takie naj, naj, takie najbardziej te, które zapomnia-, zapamiętałem, to według mnie w Krakowie w dwa tysiące drugim roku y, z Wisłą Kraków Stanko Svitlica wtedy strzelił na jeden jeden i po tym meczu mieliśmy mecz w Warszawie z Odrą Wodzisław, po którym zdobyliśmy Mistrzostwo Polski.
Mhm. No, pamiętam. Najgorszy mecz, jaki widziałeś?
Y, być może sporo tych, y, meczów było, bo tak naprawdę to dla mnie najgorsze mecze są wszystkie te, do których się nie przykładają piłkarze, o-, albo przeszli bokiem, albo nie wiem, albo w jakiś sposób odpuścili i o takich spotkaniach jawnie nikt nie mówi, ale we wszystkich, w których, y, nas oszukali.
Mhm. Najpiękniejsza bramka?
Sporo było bramek takich naprawdę pięknych. Nie potrafię teraz przypomnieć sobie jakoś szczególnie z danego meczu, no ale wiadomo, że takie najważniejsze się, się pamięta, no to czyli Czarka Kucharskiego, yy, z meczu z Panathinaikosem albo Adama Fedoruka w meczu z Górnikiem. Tutaj to wszystkie bramki, po których, yy, jakiś znaczący sukces był dla Legii.
Mhm. Jakiego nieoglądanego meczu najbardziej żałujesz?
Żałuję, że nie pojechałem do Göteborga, yy, kiedy Legia awansowała do Ligi Mistrzów po raz pierwszy.
Najlepsza atmosfera na trybunach?
Też ciężko powiedzieć. Ja zapamiętałem, jak kiedyś na Starym Stadionie, yy, podczas meczu z Petrochemią Płock trybuna kryta rozkręciła cały stadion i z zero zero piłkarze wygrali trzy zero. Yy, no i co? A tak to takich spotkań było naprawdę, naprawdę dużo i teraz to właściwie na każdym tutaj można liczyć na do-, dobry doping i na super atmosferę.
Najzabawniejszy moment na meczu?
Też było tego tyle ciężko wybierać, ale pamiętam, jak kiedyś pojechaliśmy na pożegnanie Czarka Kucharskiego do Łukowa yy, i był mecz pożegnalny tego piłkarza i razem z moim kolegą Wiktorem w trakcie meczu poszliśmy do budynku klubowego. Budynek klubowy to taka szum, szumna nazwa, bo to był bardziej taki barak, yy, gdzie w jednej z, w jednej z sal był stół zastawiony wszystkim, co możliwe. No i usiedliśmy sobie, zaczęliśmy, zaczęliśmy konsumpcję, po czym wszedł prezes i się zapytał, co robimy. Powiedzieliśmy, że służbowo jesteśmy. Yy, popatrzył na nas i mówi, że, że prosi wyjść, a my mówimy, że przyszliśmy wywiad z nim tutaj zrobić. No jak usłyszał, że wywiad będzie z nim przeprowadzany, to się przysiadł. Skończyło się tak, że dostaliśmy jeszcze kartki na wędliny w zakładach wędliniarskich w Łukowie.
Najciekawsze wydarzenie na meczu.
No właściwie yy, najciekawsze to jak wyszedłem z więzienia i pierwszy mecz na Legii i coś, czego mi najbardziej brakowało, yy, miałem okazję z powrotem tutaj się pojawić i wejść na gniazdo i podziękować wszystkim kibicom za to, że pomogli mnie uwolnić. To jest przeżycie, którego do tej pory nie, nie potrafię jakoś zestawić z innymi. No i bardzo dobrze wspominam wyprawę do Tbilisi Tupolewem. Cała wyprawa ta na mecz do, do Gruzji to jedna wielka przygoda.
Ulubiony zawodnik z obecnego składu?
Szczerze mówiąc, to nie mam. Nie mam takiego.
Ulubiony zawodnik z przeszłości?
Kiedyś bardzo lubiłem, w ogóle moim idolem był Krzysztof Ratajczyk. Był taki piłkarz w Wimbledonie, Vinnie Jones, i on słynął z tego, że grał bardzo brutalnie i bardzo ostro. I Krzysiek Ratajczyk był takim dla mnie odpowiednikiem tamtego piłkarza. Nigdy nie odstawił nogi, głowy. Pomimo tego, że nie strzelał bramek, to był naprawdę był dla mnie <laughs> znaczącą postacią. I jeszcze pamiętam, że miał fryzurę y, taką charakterystyczną i panowała nawet taka moda, że się wszyscy wtedy strzygli na Rataja.
Najlepszy stadion, jaki odwiedziłeś?
Przez sentyment, sentyment Legii.
Najgorszy stadion?
Nie wiem, było kilka, możliwe, że Ruchu Radzionków był jednym z gorszych.
Najlepsze przeżycie związane z Legią?
To tak jak wspomniałem, no, powrót po blisko czterech latach na Łazienkowską, powrót do przyjaciół i yy, od razu po moim wyjściu, można powiedzieć, ten sam sezon Legia zdobyła Mistrzostwo Polski, Puchar Polski. No to, to wszystko to dla mnie już było wtedy tak jakby w ogóle nie do opisania.
Najgorsze przeżycie?
Jeszcze jako młody kibic y, przeżyłem to, że zabrano Legii w dziewięćdziesiątym trzecim roku, że zabrano Legii y, tytuł mistrza Polski.
Kto przyprowadził cię na Legię?
Pierwszy raz to przyprowadził mnie mój tata, ale nie dlatego, że był jakimś zagorzałym kibicem, tylko po prostu ja go prosiłem, żeby mnie przyprowadził. No i mnie przyprowadził, potem to już raczej sam chodziłem, aż do czasu, kiedy się z grupą kolegów z Ursynowa wybieraliśmy na mecze.
Jesteś legionistą, bo?
Bo Legia to dla mnie synonim tak naprawdę wolności, w ogóle wszystkiego, co w życiu najważniejsze, wszystkich wartości, zasad. Jak byłem małolatem, to przychodzenie na Legii było taką odskocznią od szkoły, było czymś takim zakazanym. Tutaj można było po, popatrzeć, jak piłkarze trenują, na meczach można było posłuchać piosenek. Tutaj się przeklinało, tutaj wszystko się robiło po raz pierwszy. Potem w późniejszych latach, no to wiadomo, że tutaj się poznało wszystkich tych ludzi, z którymi spędza się całe życie praktycznie. Większość kontaktów w telefonie to są ludzie związani z Legią i to jest Legia. Jak miałem tą, to nieszczęście być po drugiej stronie muru, to patrząc w telewizji na Legię i słuchając, co śpiewają kibice, patrząc na trybuny, to czułem się tak naprawdę wtedy wolny i że też jestem w jakiś sposób tutaj. No a tak sobie wyobrażam, że ci, co mają rodziny, żony, dziewczyny, narzeczone, to dla nich jest to jakaś też odskocznia od takiej codzienności. Tutaj mają tą chwilę taką dla siebie, są w gronie ludzi, którzy się rozumieją yy, i to też jest taka wolność. I tak, tak bym chciał całe życie spędzić.
Jedna rzecz, jaką byś zrobił, będąc prezesem Legii.
Yy, przede wszystkim bym się zastanowił, jak ściągnąć tutaj ludzi, bo w dzisiejszych czasach małolaty bardziej interesują się yy, komputerami, jakimiś używkami, yy, chodzeniem w jakieś dziwne miejsca. Yy, I ta w cudzysłowie moda na Legię, ale też moda generalnie na chodzenie na mecze, na patrzenie na sport yy, przemija, więc zrobiłbym coś w tym kierunku, a tak żartobliwie to mogę powiedzieć, że kiedyś rozmawialiśmy, że jakbyśmy mieli dużo pieniędzy i byli jakimiś prezesami właśnie, to byśmy pomyśleli, o, żeby otworzyć dom starców tylko dla kibiców Legii. Wtedy ci wszyscy starsi panowie mogliby sobie razem mecze oglądać, jeździć na wyjazdy.
Kogo zaraziłeś miłością do Legii?
Ja zaraziłem naprawdę dużo ludzi miłością do Legii i cały czas staram się to robić. A nie mam y, dzieci, więc jeszcze, jeszcze nie zaraziłem dzieci swoich. Ale, ale tak to wielu znajomych.
Jak, jak na twoją pasję reagują najbliżsi?
Bardzo dobrze, do tego stopnia, że moja mama, która może nie jest jakoś tam, jakoś tam biegła w internecie i w tych sprawach, jak nawet mnie zaprasza na obiad albo Do siebie na jakąś uroczystość, to, to wcześniej mi mówi, że już sprawdzała na stronie, czy Legia gra wtedy mecz, czy nie. A jeszcze jak do mnie dzwoni zawsze przed meczem i się pyta, gdzie jadę i mówię na przykład, że jadę do Krakowa albo nie wiem, do Gliwic, to mówi, to zawsze mnie pyta, czy mamy z nimi zgodę. No. Chociaż wie, że praktycznie nie ma nikogo tutaj już w Ekstraklasie, z kim mamy zgodę, to i tak mnie zawsze o to pyta.
Dzięki wielkie.